Bardzo konsekwentnie szukaliśmy utworów, które stylistycznie się nie zgadzają, żeby zobaczyć, jak możemy przejść z misterium, z oratorium o wielkiej wartości duchowej tak naprawdę do realizmu, do weryzmu, którego szuka Mascagni u siebie. Chciałem właśnie o tym opowiedzieć w tym połączeniu, w tym dyptyku, o pewnej hipokryzji, o pewnym uczestnictwie w rzeczach ważnych, ceremoniach, z których wychodząc, opuszczając, nagle stajemy się znowu ludźmi. Wchodząc w codzienność, tracimy to, co daje nam muzyka Łukaszewskiego, która w czasie przerwy na pewno wszystkim osobom na widowni da nowego ducha, energię, przemyślenia, refleksję, emocje. I potem wchodzimy w operę, która opowiada o tym, co się dzieje, kiedy wyjdziemy z misterium, kiedy opuścimy Kościół, kiedy nagle znajdujemy się w naszym prawdziwym życiu, w którym kompromisy, w którym to wszystko, czego się dowiedzieliśmy o sobie, czego się nauczyliśmy właśnie, porzucamy. Porzucamy dla jakichś konwenansów, dla konfliktów, zapominamy natychmiast, natychmiast. I to jest przerażające o tym, czego nas uczono, o tym, w co wierzyliśmy. I dzięki połączeniu właśnie z drugim dziełem jest to jeszcze mocniejsze niż w samej Cavallerii Rusticanie, gdzie już jak do niej podchodziłem, kiedy się jej uczyłem, myślałem, że to jest właśnie ten temat. A tutaj dodatkowo mamy wybrane dzieło, które nam pokazuje wyżyny emocji związanych z uduchowieniem i potem to wejście w weryzm jest jeszcze bardziej bolące.
Ja się troszkę obawiałam, bo jakby muzyka współczesna zawsze niesie ze sobą to niebezpieczeństwo, że to jest trudne dla słuchacza do odbioru. A ta Via Crucis Łukaszewskiego jest bardzo, tak, bardzo przystępnym dziełem, nawet powiedziałabym, tak, jest tonalne, ma piękne melodie, ma piękne płaszczyzny, dużo dynamicznych zmian. Jest bardzo ciekawym dziełem i myślę, że jest wręcz łatwe do odbioru, bo ma różne języki, jest i łacina, i po polsku, jest przeplatane monologami, jest też balet i oprawa także scenograficzna tych stacji kolejnych, które się przesuwają nam przed oczami, jest tak bogata i Plastyczna, że bardzo uruchamia wyobraźnię. Jestem przekonana, że będą Państwo zachwyceni zarówno jednym, jak i drugim utworem.
Na pewno stawiamy dużo pytań. Ja nie lubię budować świata biało-czarnego i nie lubię dawać odpowiedzi. Zadaję pytania, na które właśnie publiczność powinna sobie odpowiedzieć sama, a nie pędzić od razu przed telewizor czy do pizzerni. Chciałbym właśnie, żeby ta cisza po spektaklu w nas tak naprawdę, w każdym widzu trwała jak najdłużej, bo wtedy można znaleźć te odpowiedzi w sobie. A jeżeli narzuci je reżyser, no to wiadomo, że każdy może je odrzucić natychmiast, bez refleksji, autorefleksji. Więc tak, mam nadzieję, że tutaj publiczność rzeczywiście znajdzie katarzis w pewnym momencie i zobaczy, jak łatwo z tego katarzis przejść w taką codzienność i trywializację tego, czyli trywialność naszych codziennych gestów, naszych codziennych masek, naszych codziennych zachowań, a może dzięki temu spektaklowi to wszystko będzie bardziej spójne i w to, w co wierzymy, rzeczywiście się przełoży na to, jacy jesteśmy w codziennym życiu.